Zanim przejdę do istotnego tematu, słowo o wyborach. Wyniki poznamy jutro. Mnie najbardziej ciekawi, słuchajcie, która partia wygrała spis treści. Dobra, to na razie tyle o wyborach. Teraz o sprawie bulwersującej. Dziennikarz złożył policji doniesienie na Roberta Lewandowskiego, że ten w miejscu publicznym spożywał alkohol. Chodzi o sytuację, kiedy w telewizji kapitan naszej drużyny, świętując awans do Mistrzostw Europy, wlewał z siebie z gwinta szampana. Wyjaśniamy okoliczności tego zajścia i ewentualnego zakwalifikowania czynu jako zabronionego, informowała policja parę dni temu. Wówczas kontynuowała policja, podejmiemy dalsze czynności, są do przesłuchania świadkowie, zakończyła swoją wypowiedź policja. No i słuchajcie, leniwa policja nie wszczęła postępowania przeciwko Robertowi L. Nie chciało się policji przesłuchać świadków, te 50 tysięcy obecnych na trybunach i 10 milionów przed telewizorami, którzy byli świadkami publicznego spożywania przez Roberta L. alkoholu. I Robertowi L. upiecze się jego czyn, bo to bulwersujące i tragiczne, że kary uniknie mężczyzna, który publicznie marnował alkohol. Bo nie o picie chodzi, ale o marnowanie. Przecież nie tylko ja widziałem, że Robert L. tylko trochę wypił, a resztę wylewał na kolegów i murawę. Byli tacy, co płakali na widok takiej marnacji. Jeśli tak ma się zacząć nowa Polska, od pozwolenia na marnowanie celnego trunku, to ja razem z córką pani Kopacz pakuję walichę i wyjeżdżam tam, gdzie pracę producentów alkoholu się szanuje. Co więcej, w słusznej sprawie doniesienia więcej nie złożę.